Cześć, cześć! Widzimy się, bo dzisiaj piąty dzień wyzwania i jeszcze jedziemy mocniej. Słuchajcie, dzisiaj znowu 20 sekund. Ja wskakuję do góry, czyli lecimy minuta 40 każde ćwiczenie. Gotowi? Wybierasz swój poziom. Wiesz, czy idziesz o 10 sekund w górę, o 15 czy o 20. Coraz bliżej święta, szlifujemy formę. Uwaga, przygotuj się, bieg bokserski. Czas, start. I lecimy, bieg bokserski, minuta 40. Dawaj, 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 dawaj. Ręce pracują, nogi pracują intensywnie. Minuta 40. Albo oczywiście jesteś na innym poziomie, pierwszym albo drugim. I wtedy sobie zerknij komentarz przy pierwszym odcinku, gdzie mówię o wyzwaniu. Tam mamy napisane, którego dnia, po ile wykonujemy dane ćwiczenie, ile będzie trwało czasu. W pierwszym poziomie, słuchajcie, tam jedziemy po 10 sekund na każdym treningu podnosimy poprzeczkę. Przy drugim poziomie 15 sekund, a na trzecim jest 20. 20, słuchajcie, sekund poprzeczka w górę. Dawaj, dawaj, jesteśmy na biegu bokserskim, nie zwalniasz. Trochę zagaduję, żeby Ci się lepiej ćwiczyło, bo ten czas jest już na pewno nie krótki. Okej, jeszcze pół minutki. Dawaj, bieg bokserski. Tętno wyższe, robi się cieplej, a my jedziemy. Zostało Ci 20 sekund. Masz 15. I zaraz przysiad. 10. Super. I 5. Masz, ekstra. Ja sobie troszeczkę przesunę karimatę, żeby mieć równą płaszczyznę do zrobienia przysiadów. Jesteście gotowi? Włączam swój timer, ja swój czas. Start. I lecimy. Przysiady. Ekstra. Mocne nogi. Mocne pośladki. Dawaj, dawaj. Minuta 40. Zasuwamy, słuchajcie. Ćwiczymy dla siebie, żeby się lepiej czuć. A szczególnie jak teraz mamy taką porę zimową. Lada moment święta.
Niekoniecznie nam się chce troszeczkę więcej ruszać niż zazwyczaj. A jeszcze jak padnie śnieżek, to wiadomo, że niespecjalnie nam się nawet chce wychodzić na zewnątrz. Mamy możliwość zrobienia challenge'u, poćwiczenia sobie, słuchajcie, właśnie w domu. Także ćwiczcie, zachęcam. Dawaj, dawaj, jeszcze 45 sekund. No, dzisiaj poczujesz. Jeszcze, jeszcze. Świetnie. Dawaj, dawaj. I zostało Ci tak naprawdę pół minutki. Muzyczka nam gra. Bity są, więc też się inaczej ćwiczy. 20. 15. Końcowa, końcowa, utrzymaj to. Trzymaj to tętno. Trzymaj to tempo. I tętno dobre. I tempo. 2 sekundki. Ok? Brawo, jest! No i czas na deseczkę. Dobra, schodzimy do dołu, słuchajcie. Matę masz, siłę masz, więc słuchajcie, minuta, minuta 40. Weź głęboki wdech, wydech. Nogi ułóż, a ręce ułóż, czas. Start. Dobra, jedziemy. A co tam? Moi drodzy, śmigamy dechem. Jak wiecie, to ćwiczenie super działa na całe ciało. Brzuch, wydawałoby się, a jak tutaj brzuch pracuje. Brzuch pracuje rewelacyjnie. Dawaj, dawaj. 20 sekund za nami. Trzymasz dech. Oddychaj, oddychaj. Challenge wcale nie prosty. Musisz utrzymać swoją sprawność. Musisz ćwiczyć systematycznie. Brawo, brawo. Jeszcze troszkę. Dobra, minuta do końca. To jest tak naprawdę minuta, to myślę, że zrobicie bez problemu. Dawaj, dawaj. Jest moc, słuchajcie. Jest challenge. To nie tylko deska w naszym challenge'u, jak wiecie, ale też przysiad, też bieg bokserski. Więc są 3 ćwiczenia i każde wcale nie krótko trwa już teraz. Dawaj. Jeszcze, jeszcze. Otrzymaj. 30 sekund do końca, pół minutki. Jeszcze trochę. Dawaj, dawaj. Utrzymaj to napięcie. Jeszcze, jeszcze. 15 sekund do końca. 10. I tylko masz 5 sekund.
Jest, słuchajcie, zrobiony challenge po minucie 40 i piąty dzień wyzwania skończony. Słuchajcie, było mocno. No, czy dam radę? Jesteśmy na półmetku. Jedziemy, nie poddajemy się. Trzymajcie się zdrowo i kolorowo. Cześć!